Oto zawodnik, o którym ostatnio głośno. Świetnie wszedł w sezon, strzela gole kiedy chce. Zapraszamy na transmisję. Halo, kłaniamy się nisko i witamy Państwa serdecznie z tej świątyni futbolu, San Siro. A już za chwilę przed nami piłkarskie emocje. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Miłośników włoskiej piłki nie brakuje. Specjalnie dla nich mecz Serie A. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
A teraz znakomite dogranie. Bardzo niewiele mu zabrakło. Piłka aż się prosiła o wbicie do bramki. Nigdy nie jest łatwo przewidzieć, kto będzie miał największy wpływ na losy meczu. Ale w tym przypadku można obstawiać w ciemno. Czego spodziewać?
Popatrzmy, muszą to strzelić.
Ależ mu siadła teraz piłka na stopie. No ale jednak nie chciała wpaść do bramki. Bueno. Niedokładnie. Przejmują piłkę. Piłkarze Interu. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak trafić dwa razy, jak mawiają bokserzy. No to mamy 1-0. Krépin Diatta. Zagranie zbyt czytelne. Na drodze stanął N'Golo Kanté. Inter gra przy linii bocznej, gdzie zrobiło się miejsce. Co teraz? Oj, chyba by wpadło! Gdyby nie to przytomne wejście. Dobry pomysł. Akcja nabiera impetu. Dobrze, bramkarz spokojnie interweniuje.
Jeremi. Hemdan. Firmino ma piłkę, wyraźnie ma pomysł, co z nią dalej zrobić. Czy trafi? Jest! Gol dla Interu! Przewaga rośnie, dobrze im tutaj idzie.
Rete dell'Inter!
2-0, gramy dalej. Piłka znowu po ich stronie. Będziemy teraz mieli wrzut z autu.
Ricordatevi di non gettare il biglietto. Al termine della partita verranno estratti a sorte 4 fortunati vincitori che potranno portarsi a casa la divisa autografata della propria squadra.
Inter zdecydowanie dziś dominuje w kwestii posiadania piłki. Całkowita kontrola nad przebiegiem spotkania raczej nie wróży dobrze drużynie przeciwnej. Prowadzący spokojnie sobie rozgrywają, ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie. I czy będzie gol? Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. I teraz Marcelo Brozović. Co teraz? Słyszy presję trybun. O, chyba wpadnie! I zatrzymał to ładnie. Wrzuca piłkę przed bramkę. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Okazja! To była znakomita sytuacja, ale oddajmy obrońcy. Wykonał fantastyczną pracę w defensywie. Fantastycznie wyglądają gospodarze w tej pierwszej połowie, Jacku.
Nie da się ukryć, że to jest ich mecz. Zawsze można ze spokojem myśleć o drugiej połowie, kiedy przed końcem pierwszej ma się dwa trafienia przewagi. Z przyjemnością patrzy się dzisiaj na ich grę.
Czaruje. Co z tego będzie? No i gol, proszę Państwa! Są nie do zatrzymania. Prowadzą już różnicą 3 bramek.
Gol dell'Inter!
Proszę Państwa, wygląda na to, że Inter ostatnim trafieniem tylko dobił przeciwnika. Czy to koniec ich popisów? Czy zdoła strzelić? Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa.
Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Gol! Umieścił piłkę w siatce.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się pomylić.
Obecny wynik 4-1. Dobra szansa przed Roberto Firmino. On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Okazja przed nim teraz. Proszę Państwa, piłka w siatce. Trzecia bramka, mamy hat-tricka.
Na naszych ekranach jeszcze jedna powtórka. Trzeba pochwalić strzał, ale zdecydowanie zawiodła tutaj obrona. Piłkę należało wybić w bezpieczną strefę, a nie oddać rywalom niedaleko bramki.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Dobra teraz obrona bramkarza. No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Na 11 metr z rogu. Nie najlepszy strzał głową, łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Dostajemy teraz informację o zmianie rezultatu w spotkaniu granym przez Sassuolo.
Mamy pierwszą bramkę dla zespołu Sassuolo. Mamy w ten sposób wyrównanie na 1-1. Mija 49. minuta.
Dziękuję bardzo za meldunek. Pewna interwencja, łatwy strzał. Przejmują teraz piłkę. Pragniemy przypomnieć, że czeka nas emocjonujący mecz. Powinniśmy zobaczyć kawał naprawdę dobrego futbolu.
Wiele sobie obiecuje po tym pojedynku starcie tych drużyn. Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
No, szkoda teraz. Ładnie się złożył, wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Hemdan. Uderza na bramkę i rozpoczną z narożnika boiska. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Radzi sobie, dobra interwencja. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Szansa! No, dobra to była obrona. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Głęboka ta centra z narożnika. To trzeba było zrobić lepiej. Nie śpieszy się, może czymś zaskoczy. Zablokowany ten strzał. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Mamy uderzenie. Wybija tę piłkę. Wyszedł sam na sam, uwaga! Woli grać bliżej środka. Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Origi. Teraz Brozović. Znowu są przy piłce. Divock Origi. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. I teraz Marcelo Brozović. Podanie do Firmino. Okazja do strzału. Coś niesamowitego. Jeszcze jedna bramka. No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout.
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
Divock Origi. Koulibaly. No, można było to rozwiązać lepiej. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu.
Ottavio.
Koulibaly. O, i to był książkowy odbiór piłki. Teraz Brozović. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Gol, proszę Państwa, był bezlitosny.
Mamy powtórkę całej sytuacji. Jak się jest z piłką tuż przy bramce, to nie trzeba za wiele kombinować. Z tej odległości wystarczyło tylko trafić w piłkę. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się, dziś, czego się nie dotkną, zamieniają w złoto.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania.
Pesca dalla panchina l'allenatore dell'Inter con questo cambio. Termina qui la partita. Con il numero 9 Roberto Firmino.
Origi.
Entra in campo con il numero 25 Sebastiano Esposito.
No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. Zespół będzie mu wdzięczny. Odbija! Chwilowo gasi pożar. Esposito. Hemdan. Podejście wyżej. Arbiter kończy spotkanie. 3 punkty Interu. Mają się z czego cieszyć.
No, przekonują. Popatrzmy, muszą to strzelić.
Ależ mu siadła teraz piłka na stopie. No ale jednak nie chciała wpaść do bramki. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak trafić dwa. Firmino ma piłkę, wyraźnie ma pomysł, co z nią dalej zrobić. Czy trafi? Jest! Gol dla Interu! Przewaga rośnie, dobrze im tutaj idzie.
Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Co teraz? Słyszy presję trybun. No, chyba wpadnie! I zatrzymał to ładnie. Czaruje. Co z tego będzie? Czy zdoła strzelić? Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Gol! Umieścił piłkę w siatce. Dobra szansa przed Roberto Firmino. On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał...
Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Okazja przed nim teraz. Proszę Państwa, piłka w siatce. Trzecia bramka. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Dobra teraz obrona bramkarza. No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie.
Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
No, szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Szansa! No, dobra to była obrona. I teraz sztab szkolenia. Zablokowany ten strzał. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie. Podanie do Firmino. Okazja do strzału. Coś niesamowitego. Jeszcze jedna bramka. Czy zdecyduje się teraz na strzał?
Falling, badness on my mind. I'm back on the outside, and I won't look back again. Chasing the feeling.